Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. E, słuchajcie, zapytałam Was na Facebooku, co uważacie o tym, żeby zrobić takie wyzwanie mm, tydzień z aniołem na resorach, czyli e, codziennie przez tydzień, czyli od dzisiaj poniedziałku e, do następnego poniedziałku. Przez jeden tydzień e, będziecie oglądać codziennie e, filmiki o różnej tematyce. Postaram się tutaj e, trochę kosmetycznych rzeczy, trochę em, takich motywacyjnych, trochę em, no, dużo postaram się urozmaiceń wprowadzić w tym tygodniu, żeby dla każdego było coś miłego. E, także e, zaczynamy taki tydzień z aniołem na resorach. Nigdy chyba nie, e, nie wezmę się za miesiąc z aniołem na resorach, ponieważ to już jest ogromne mm, przedsięwzięcie i ogromne, e, ogromne zobowiązanie wobec Was, więc e, na razie trzymam się tej wersji tygodniowej. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, czy będziecie zadowoleni, czy będziecie chcieli więcej. A jeszcze jedną rzecz powiem, to to, że tutaj na dole w opisie będzie cała lista mm, od jednego do siedmiu. Jeżeli nie widzieliście któryś tam dzień, to sobie po prostu będziecie mogli kliknąć link, żeby zobaczyć takie moje właśnie wyzwanie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o wstęp. A dzisiejszy temat filmiku to jest Open Box. Jest to paczka z, ze sklepu Glam Shop, czyli nowości z czyli nowości, które wyszły teraz, mm, pędzle i nie tylko. Nie otwierałam, tylko rozcięłam, żeby mi było łatwiej, nie zaglądałam, także nie wiem, jak te rzeczy wyglądają, żadnej mojej pierwszej reakcji nie było. Otwieram razem z Wami i zobaczymy, co tam jest. Chcę Wam jeszcze powiedzieć, dlaczego się zdecydowałam w tym tygodniu na taki, takie moje wyzwanie. No, zdarzyła mi się mało fajna rzecz, czyli złamałam sobie coś w nodze, mm, dokładnie palce u nogi i kostki w śródstopiu, <laughs> więc um, jestem uziemiona w domu i e, średnio to trochę przechodzę, bo Bo po prostu cały czas jestem albo na lekach, albo, e, albo leżę, albo siedzę przy komputerze i to chwilę, bo po prostu nie daję rady. Więc po, postanowiłam wykorzystać ten czas e, na coś pożytecznego, czyli e, na filmy dla Was. Mm, póki jest taki czas, to będą właśnie takie filmy się nagrywać. O, e, dobra, otwieramy już e, paczkę. No i tak, e, mamy różowy e, pokrowiec na pędzle. Wow, ale czad. Jest mega. Pokażę Wam, jak on wygląda w środku. Ma pełno przegródek. Zaraz policzymy ile. dwadzieścia siedem przegródek. Bardzo dużo. Naprawdę rewelacja. Fajnie się bardzo e, składa w taką e, książkę. Co jest naprawdę super e, i mi się przyda na pewno na takie e, wyjazdy. Bardzo ładnie prezentuje się. Jest to e, chyba eko skórka. E, I to, co jest bardzo urokliwe, to to, że tutaj na, na tym zatrzasku, na tej klamrze jest e, e, wytłoczone Glam Shop, a nie Glam Brush. E, bardzo, powiem Wam, bardzo porządnie wygląda, e, prezentuje się rewelacyjnie. No i e, moja wielkość, powiem Wam, tak, że dałam radę bez problemu e, tutaj otworzyć, e, zamknąć. To jest dla mnie ważne, bo mam jakiś jeden e, pokrowiec taki mega duży, który jest bardzo, bardzo dla mnie mm, no niepraktyczny. Także e, ten pokrowiec myślę, że będzie bardzo fajną sprawą. Oczywiście to są moje pierwsze wrażenia, więc nie umiem Wam powiedzieć, że to jest na pewno super świetne. O, to już jest coś ciężko. Dobra, i tu mamy tubę na pędzle.
Tu mamy białą e, tubę, o której e, nieraz rozmawiałam z Hanią i e, byłam zachwycona, że będzie biała, mm, a jeszcze bardziej mi się podoba to, że ona jest taka jakby lekko e, lakierowana. Chyba tak. To jest taki, takie lakierowanie, więc łatwo będzie ją e, będzie umyć. Em, no i to jest taki biały, ale taki perłowy, taka, taka perła. Tak, myślę, że to jest e, taki perłowy kolor. Mm, I e, ma wytłoczone oczywiście e, nazwę Glam Brush. W środku jest woreczek z e, chyba pochłaniaczem wilgoci albo zapachu. Nie wiem, co tu jest, ale wrzucam go do środka, bo e, może się przydać. E, Okej. Dobra, zacznijmy od... E, mam tutaj przed sobą raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć pędzli e, i e, osłonki. Zacznę od osłonek. Jestem ich bardzo, bardzo ciekawa, bo e, ja suszę właśnie swoje pędzle e, za pomocą osłonek, to znaczy po myciu e, wkładam w osłonki e, pędzle i, mm, i one sobie tak schną, żeby nie odkształcały mi się. E, mam osłonki z Maestro i mam osłonki takie chińskie zamówione e, na Allegro. E, jestem ciekawa, jak te będą się sprawować, czy nie będą się odkształcać. E, także będę je odkładać oddzielnie, żeby potem e, móc e, powiedzieć Wam, czy one są fajne. Dobra, i przechodzimy do pędzli. E, nie będę e, mówić, opowiadać o każdym pędzlu jak e, zeszłym razem, bo e, przegięłam trochę z minutami. E, popłynęłam, ale przelecimy po, przy każdym pędzlu, żebym zobaczyła jego pierwsze wrażenie. Mm. Pierwszy pędzel, jaki mi wleciał w rękę, to jest T dwanaście, skośny pędzel, bardzo, bardzo milutki. Te pędzle już tak nie, nie pachną kozą, to znaczy tak bardzo mocno, intensywnie. Bardzo milutki, bardzo. I on mi przypomina z Zoewy, też mam taki duży, skośny pędzel, bardzo mi przypomina te, te, ten pędzel, bardzo fajny, ale jak na przykład przyłożyć do mojej twarzy, to jest ogromne, um, więc to raczej jak będę kogoś malować, to e, będzie przydatny. Um, no, także taki wielki T dwanaście. Następny pędzel to już wiem, że będzie moja miłość, bo e, moją miłością jest inny, prawie taki sam pędzel, e, czyli to jest taka kuleczka e, syntetyczna e, i ja wiem, że e, będzie super. To jest T, to jest O dwanaście. Em, ja te pędzle syntetyczne uwielbiam od e, Hani, od Glam Brush. E, po prostu rewelacyjne, świetnie nakładają e, kremowe rzeczy, em, świetnie rozcierają kredki, em, naprawdę byłam bardzo, bardzo zadowolona. E, następny pędzel, wow! No widzicie, e, w filmiku wyglądał on całkiem inaczej. To jest pędzel e, T jedenaście, taki równo ścięty, to jest chyba pędzel syntetyczny. Ale on, zobaczcie, jaki jest cieniutki. Ja myślałam, oglądając Hani filmik, że on tu jest taki gruby, taki, taki gdzieś, że to jest po prostu jak... Um, i się śmiałam z Bartkiem, że to jest jak pędzel um, taki malarski, wiecie, do malowania ścian. E, ale nie, jestem bardzo, bardzo e, zaskoczona. I całkiem inaczej wygląda niż na filmach. Słuchajcie, e, grubszy jest tutaj przy skórce, a jest tak ściśnięty, że tutaj jest taki cieniutki, naprawdę fajny. No, T jedenaście mnie zaskoczył. Następny pędzelek, który, e, powiem Wam, e, jest takim no marzeniem, jeżeli chodzi o e, Glam Brush, czyli e, pędzelek do eyelinera O jedenaście, um, syntetyczny, e, dość gruby, na, cien-, na końcu cieniutki, ale jednak dość gruby. Zobaczymy, jak on e, maluje kreski. E, na pewno będzie jakiś taki duży test e, tego pędzla. Em, wiem, że tutaj włosie syntetyczne będzie bardzo dobre, bo mam porównanie z innymi pędzlami, które są naprawdę na bardzo, bardzo dobrym e, poziomie. O jedenaście. Zobaczymy, bardzo jestem ciekawa. Następny e, pędzel to jest e, T dziesięć. No i wiem, że będę zachwycona, bo to jest po prostu e, coś, e, co ja uwielbiam, czyli syntetyki. Ja mogłabym, powiem Wam, e, mieć e, sto procent pędzli syntetycznych. Uwielbiam e, i e, uważam, że naturalne włosie nie jest mi do szczęścia e, potrzebne, więc wiem o tym, że będę z niego na pewno bardzo, bardzo e, zadowolona. Następny e, pędzel to będzie znowu syntetyk, czyli e, moje, mm, moje tutaj e, Są naprawdę super spełnione i e, jestem zadowolona. E, taki dość płaski, ścięty, fajnie się, e, fajnie się zapowiada. No i ja już wiem, że będę nim robić takie roztarte kreski e, z cieni takich kremowych, także e, to jest pędzelek O trzynaście. Pędzelek płaski, mały, już dużo miększy niż jego e, brat starszy, bo tamten jest jakiś taki mocno twardy, jak dla mnie. O czternaście. Ten jest naprawdę mięciutki, sprężysty, e, będzie chyba ładnie precyzyjny. Jeszcze dwa pędzelki zostały, e, czyli e, T trzynaście. On jest taki tu spłaszczony, e, ścięty. Mm, on jest trochę podobny do tego pędzla, tylko że jest dużo, dużo e, grubszy. No, jest dużo grubszy i ten będzie e, fajnie nakładał e, podkład na pewno. T trzynaście. E, I ostatni pędzelek, to jest moje chyba zaskoczenie. E, to jest O dziesięć. Słuchajcie, to jest taka malutka e, kulka, ale rozczapiżona, czyli on będzie fajnie w załamaniu na przykład e, nakładał e, cień e, albo e, pod e, ładnie rozetrze. Także tutaj jestem lekko zaskoczona e, wielkością. E, jest sprężysty, nie jest taki super miękki, taki bar, chociaż no jest sprężysty, to jest, to jest na pewno bardzo e, ładnie e, wygląda. O dziesięć. I to było tyle, jeżeli chodzi o pędzle. Mm, przebrnęliśmy przez nie. E, ogólnie powiem Wam tak, e, tuba bardzo mi się podoba, jest rewelacyjnie zrobiona, jest e, twarda, jest bardzo solidnie e, wykonana, jest e, e, po prostu taka, że z przyjemnością przechowywać swoje pędzle e, będę w tych tubach. No i mają fajnie, że mają na każdej połówce e, napis e, Glam Brush. E, bardzo fajnie to wygląda. Na sam koniec chciałam Wam pokazać moje ulubione pędzle z pierwszej tury mm, Glam Brush. Jeżeli nie wiecie, jakie pędzle kupić z tego jakby takiego pierwszego rzutu, to chcę Wam powiedzieć po tych kilku tygodniach bardzo systematycznego, częstego i żmudnego używania. Bardzo szybko opowiem Wam, dlaczego to są moje perełki Jak one są brudne, to lecę, myję, żeby na następny dzień były gotowe do pracy. Po pierwsze, kulka O dziewięć po prostu jest rewelacyjna. To jest taka gumka, która tak rewelacyjnie nałoży korektor w, na takie duże niedoskonałości typu pryszcz, e, tak, no bo nie ukrywajmy, pojawiają się takowe. E, ona świetnie nałoży, delikatnie rozetrze, ale e, zostawi ten korektor na miejscu. Świetny, świetny e, pędzelek. Następny e, to jest taki sam, tylko że on jest już z większą kulką, taką bardziej e, szpiczastą, to jest O osiem. Ja go uwielbiam do korektora, po prostu tutaj, żeby wszystko rozetrzeć, e, ale też jest świetny do nakładania na całą powiekę e, albo na powiekę ruchomą e, kremowych cieni, takich wiecie, długotrwałych typu Paint Pot czy Color Tattoo. Color Tattoo z Maybelline. Świetny, świetny pędzel. Jest cudowny. Dalej, jeżeli o kuleczkach, malutka kuleczka, czyli O sześć, to jest kulka po prostu, która rozetrze każdą kreskę tak pięknie, że miodzio. A poza tym na dolnej linii e, rzęs, czyli dolnej powiece, super rozetrze e, kreskę, dodam na przykład cienia bardzo, e, bardzo blisko linii rzęs. Ta kuleczka O sześć jest rewelacyjna. E, ostatni do oczu, czyli O pięć, e, który myślałam, że będzie bublem. Słuchajcie, ja myślałam, że tak gruby e, pędzelek po prostu będzie u mnie leżał i kurze zbierał. A okazało się, że to jest pędzel do wszystkiego. Po pierwsze, nałożę, z nim, nałożę nim bardzo precyzyjnie szminkę. I to tak, jak nigdy. Nałożę nim e, na przykład Aquabrow e, na e, brwi i świetnie, świetnie on rozetrze, zrobi taki bardzo naturalny efekt, ale można nim zrobić też taką bardziej ostrą e, granicę. To jest po prostu rewelacyjny e, pędzel, e, który naprawdę nie zastanawiajcie się, e, kupujcie, bo, bo on jest super. Następny pędzel to jest e, T dwa i to jest pędzel, który jest moją e, miłością. Codziennie praktycznie jest używany do nałożenia e, podkładu. E, on jest bardzo podobny do mm, pędzla z Real Techniques. Używam go, e, tych dwóch, czyli z Real Techniques i tego na zmianę. Uwielbiam. E, świetny pędzel. E, dalej e, T osiem. E, to jest pędzel, który e, jest bardzo niepozorny. Super nim nałożę bronzer, roz-, rozetrę go, ale też róż. E, świetnie rozciera, świetnie nakłada, jest przemilutki. E, bardzo Wam polecam go. T osiem. I ostatni e, pędzel, który e, zaskoczył mnie, który e, nigdy nie zrobi mi krzywdy, czyli to jest taki e, skunksik e, T pięć, którym nakładam rozświetlacz, którym nakładam e, tutaj e, róż e, i on jest naprawdę bardzo, bardzo delikatny, nie zrobi Wam żadnej plamy, e, po prostu super to nałoży, e, także T pięć super sprawa. I to by było tyle, jeżeli chodzi o otwarcie tego, tej paczki i podsumowanie pędzli, które były jako pierwsze wprowadzone do Glam Brush. Nie wypowiem się na temat tych pędzli, no bo ich nie używałam, ale zamierzam Wam powiedzieć kilka słów o nich, jak już przejdą testy, jak już się nimi zajmę, to na pewno dam Wam znać, co o nich myślę. Tymczasem zapraszam Was na jutrzejszy filmik. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnym filmiku i pamiętajcie, że w opisie macie całą listę każdego dnia, więc tam będzie się pojawiał również link poprzedniego dnia, żebyście mogli szybko, łatwo przejść, jeżeli nie oglądacie na bieżąco. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!